Dzień dobry, panie prezesie.
Guten Morgen, Herr von Borowiecki. Pomoże mi pan segregować listy, Herr von Borowiecki. Chcę pana trochę bawić. Ja, mit diesen Briefen. Pan będzie zobaczyć, co ludzie do mnie piszą. Kundel! Kundel, gib her! Kantor, Knoll, Fabrik, Zentrale, Druckerei, Szpital, Meyerhoff, Privat, Privat, Fabrik, Zentrale, Druckerei, Druckerei, Knoll, Knoll. Pass auf, Kundel! No. Teraz będziemy mieć zabawę. Nehmen Sie und lesen Sie. Lesen Sie, lesen Sie.
Jaśnie wielmożny panie prezesie, ośmielona rozgłosem i czcią, z jaką wszystko, co nieszczęśliwe, wymawia imię pańskie, udaję się do niego z błagalną prośbą o pomoc. Mąż mój sparaliżowany dogorywa, a ja z czworgiem dzieci umieram z głodu.
Niech zdechnie, niech zdechnie. Do ogień. Ogień, ins Feuer, ins Feuer. Weiter, weiter, weiter. Widzi pan, jak mnie ludzie cenią? Jak moje ruble kochają.
Herszcie złodziejów łódzkich.
Ja to lubię, jak na mnie plują. To chociaż szczerze i więcej zabawy niż co inne.
Świnio niemiecka.
Aha, fein, was? Ma humor. Ha.
Łotrze i bandyto, zbrodniarzu, pijawko, psie podły, kartoflarzu.
Ach, so ein Schelm!
List jest bez podpisu. O, to jest denuncjacja na magazyniera za kradzież.
To trzeba sprawdzić. Lesen Sie. Pij pan szaflik tego świństwa ludzi. Das tut gut, wenn man Katzenjammer hat. Panie Borowiecki, pan umiesz słuchać. Pan jesteś mądry człowiek.
Tak. To interesujące, co pan mówi.
Kundel, Haus! Daj pan rękę. My się rozumiemy, Herr von Borowiecki.